Kankol na hanowerskim wałachu Savoy.
To też bardzo taki godny podziwu jeździec, który już w dorosłym wieku nauczył się jeździć konno. Prawda? Szalenie, szalenie chce zawsze poprawiać swoje, swoje umiejętności. Próbuje, próbuje korzystać z wielu konsultacji. Taki ciekawy jeździec, z którym się dużo rozmawia. Bardzo dobrze. Ale cały czas galopuje dobrym rytmem. Szkoda tej rzutki, bo ta rzutka w ogóle niepotrzebna była. On tu nic złego nie zrobił. Ten koń musiał się gdzieś tam zapatrzyć, zostawić nogę, bo on bardzo dobrze przegalopował ten zakręt. No. Jakie to fajne jest, że właściwie międzynarodowe zawody, to już jest, wiesz, finał, finał tej średniej rundy. A tacy prawdziwi amatorzy podróżują tak, jakby się nic nie działo.
No, a teraz ten najważniejszy moment, najtrudniejszy. Niestety to.
Troszkę blisko, tak. Tak, na tym to polega, że, że ci zawodowcy przyprowadzają te konie, te konie w punkt. Natomiast człowiek, który się nauczył tego, tego rzemiosła niedawno, no musi, musi pojeździć parę lat, żeby, żeby się to wszystko pozamykało w całość. Natomiast to jest godne podziwu, że to dobrze wygląda. Prawda?
Troszkę może z, taka była w tej jeździe sporo takiej asekuracji, w tym sensie, że on raczej jak rozliczał, to do tyłu nie było tej równego tempa, równego rytmu przez cały przebieg. No jednak te cztery błędy skąd się musiały e, wziąć.
Ja ci powiem,